Jakby, ej, ej, ej.
Ej, nie śmiej, nie śmiej, nie śmiej. W dół, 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 dół.
No to już G G.
To, popatrzyłeś się?
No.
Dobra, spierdalamy.
Kurwa, jakim cudem ja to przeżyłem? Będąc szczerym, to nie wiem.
Qwick, mam czapę.
Zajebiście.
I know, you know, I...
Dobra, idziemy Kinga.
Monet... Monetki tu są.
Gdzie?
Tu.
O. Wow.
O nie!
No i goodbye world.
No, papa.
Fuck, nie.
<laughs>
Poczekam, poczekam. Będzie mi ci brakować.
Okej, widzimy się. <laughs> Nie.
No, fajnie. O, fajnie. O, fajnie. Fajnie. O, fajnie. O kurwa, ogłuszony zostałem. Wow.
Jak mają karabinki, kurde, na daleko, to Lipton. E, winda, winda.
To ja, to ja.
Jest tu, jest tu.
Dobra, dobra, niech wraca. O hej.
Chowaj w dół, chowaj w dół głowę.
Co to było?
Chował głowę.
Co to było?
A ja mogę.
Pierdolony Pierdolony kurwa mrugacz, najgorszy
Nie mogę.
wszystko wyliczył.
No, Amongo, Amongo mógł uciec, a zamiast tego zabił siebie i Quicka jeszcze, to przynajmniej runda się skończyła.
Mm-mm. Życzę ci jak najgorzej. A widzisz, tym razem nie będziecie mnie obwiniać bezpodstawnie. No chodź.
Co się dzieje?
Do, ty do tyłu. Prawo znaczy się, nie do tyłu.
Z kruszym.
Tu, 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 tu.
Na odległość łatwo go porobimy. Tarczę ma zdjętą.
Dzięki!
Nie będę kłamał, amunicja mi się kończy. Dawajcie, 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 strzelajcie, on ma loa. Zajebiście.
Łatwo. No i łatwo.
No jest. Ruszę. Dostajesz właśnie T-Boga.
Bo już go odpaliliśmy.
Kurde, nie zdążyłem mu rzucić granata do windy, co wy robicie? Za szybko puściliście.
Nie!
Kubik!
Nie wiem, Qwick to już normalnie wyższa szkoła.
No bo kurwa, no bo...
O nie! Tylko chłopacy,
My z tobą, debilu.
Idzie!
No.
No nie strzelajcie we mnie!
No.
Siema, też to
Siema. No, no ja też.
<laughs> No i zajebiście. Ty, bo nas zapierdalają, wojna domowa.
O kurwa. Powiem ci, bo... Ale on już ma loa, Dawid.
Kogo strzelacie?
E, do naszych.
Do naszych.
A, no to ja właśnie też strzelałem do naszych.
No,
Do naszych, do nas. Oni to będą szli.
No cóż, warto było prędzej się...
Jeszcze was to?
To ja strzeliłem go w głowę i ciebie też, ale udawałem mawka. Żartowałem, Delvex, to był żart. No przestań mi miauczeć, kur... Musimy się skampić, klasa D tu zaraz przyjdzie. Wstawaj z drugiej strony. Wyłącz latarkę po def. Dobra, no <laughs> wyłącz. Broń w tą stronę.
Ale, ale nie będę widział, jak nie będę miał latarki.
Delvex, kurwa.
Halo, umarliście?
Nie.
To to taka cisza.
Bo się skampiliśmy. Skampiliśmy się.
A chyba, że ta.
A weź Qwick zamiałcz.
Dowie zaraz kto umarł.
Nie wiem, jakby ratio.
Iu, iu.
Hej, Jest ten.
O, hej.
Idzie tu.
Nie wiem, czy my w dwójkę nie jesteśmy ostatni żywi.
Nie, nie, Banikor tam jest.
A, dobra.
Oraz armory jest otwarte, więc musimy ten, pójść do komputerka, bo ja chcę ammo, bo ja mam prawie. Biegnij.
Kurwa się wsunąłeś pod niego.
Granat? Masz granat?
Mam, otwórz.
To rzut, dobra, ja otwieram.
Dobra, nie podejdzie tu. Masz apteczki?
Nie, mam, mam, mam wystarczająco, spokojnie.
Dobra.
O, trafił? Nie, jednak M T F-y.
Nie.
Masz apteczkę? Potrzebuję apteczki.
Rzucam.
Apteczka, apteczka, apteczka.
Pode mną, pode mną, pode mną, pode mną. Tutaj.
E, nie widzę nic, nie widzę.
Rzucam, rzucam.
Czekaj.
Tu, tu, tu.
Świecę, świecę, świecę.
O, a, dobra, mam, mam, mam. Jest.
Zdążysz?
Ta, zdążę.
Dobra. Na plecach zabił.
Nice. Nie nice jednak.
W sensie, a, że Amonga zabił, myślałem.
<laughs> O, flipa
Mam
Ty zrobisz sobie
zarąbał.
was kurwa dość, nie da
złapał.
<laughs> Hej, ja się poddaję.
się z wami.
Cześć, Qwick.
Cześć, my rzucamy, my rzucamy monet, weź rzuć tam monetę.
<laughs> A, dobra, to daj, to dajcie.
Otrzym o, otrzymałam S C P dwieście sześćdziesiąt osiem.
To dajcie.
Otrzymałem przyspieszenie.
Ale już nie mamy, już nie mamy więcej, bo były tylko trzy.
No to dobra, chodźcie. Ja miałem broń, ale nie miałem amunicji, bo zabrałem ją Jakubałkę, który zdechł jako naukowy zaboje.
Nagrywka, jak z nim gadam, to po prostu
O.
<laughs>
mówi, że ludzie płaczą, że nie potrafią grać.
Ja zrobiłem to, co miałem, to, to co musiałem.
No.
Na podstawie martwych osób, rozumiem.
O, jest, to potrzebowałem. Dobra, teraz już na pewno mamy dwanaście monet.
Ej.
Ej, mamy Ghost Lighta, dobra.
No i pięknie. No i dobra, idziemy szybko, szybko.
Nieprawda. Dobra, jeden jeden Ghost Light, nie? Ta, jeden jeden, dobra.
Tak, tak, jeden jeden.
To co? A właśnie, a co to się stało, bo ty Qwick nie wiesz.
Hmm.
E, to oni, zrobiłem tak, że oni mieli zrobić ten, oddać jeden item, każdy z nich, czyli cztery itemy. I wtedy robię cud monetkowy i zrobiłem ten cud piękny.
Dobra, tutaj są te monety, więc jak chcecie ich użyć, to proszę.
Dobra, to bierzemy.
Ja rzucam pierwszy.
No to co? I co, zginąłeś? A, jeszcze nie.
A, zostałem zraniony.
A, jak mi przykro. Dostałem, o, karta została ulepszona, nice.
O, oj, oj, oj.
O, dobra.
A ja dostałem...
O, wybuchłem! <laughs> Wybuchłem, o nie! Ja, a nie zabiło mnie.
No, tylko Gibena zabiło.
<laughs> Zabiłem G P N-a!
Wcześniej.
O nie!
O.
Ej, bo musimy uciekać! Ej, od, weź a, ulepszarkę, ulepszarkę kliknij.
Zamknięte jest. Stary, zamknięte jest.
Kliknij ulepszarkę, kliknij ulepszarkę, szybko, szybko, bo to się zamknęło.
Klikam, klikam, nie można, nie można.
Ona się kliknęła, uciekamy stąd, szybko.
Tu.
Gdzie to było? A, dobra, tu jest exit. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. A wiesz co jest tutaj? Jest winda, ale ona jest ten, zamknięte są drzwi od niej. To jest zbugowane trochę, ale nie chciałbym się to y, naprawiać. O, chodź, chodź, chodź. O Boże, dwie monetki mam.
O. Ja też. <laughs>
O mój Boże, ale akcja.
Wow.
Tak, ziemniaczki sprzedawałem. F marchewki.
A, rozumiem, rozumiem. Daj mi swoją monetkę.
Tak.
Kurwa. To żeś mi dał drugą.